Dr Wojciech Kowalski był najbardziej szanowanym chirurgiem w Lublinie. Ale w nocy z 23 na 24 września 1932 roku zrobił coś, czego żaden lekarz nie powinien zrobić. Jego żona, Anna, zmarła tego ranka na gruźlicę. Wieczorem doktor odmówił pochowania ciała. Nauka posunęła się daleko, mówił do szokowanego proboszcza. Śmierć nie musi być końcem. Zamknął się w swojej prywatnej klinice z ciałem żony. Przez 3 dni nikt go nie widział. Ale sąsiedzi słyszeli krzyki. Nie krzyki doktora. Krzyki kogoś, kto nie powinien już krzyczeć. Krzyki martwej kobiety, którą doktor próbował przywrócić do życia. Lublin, wrzesień 1932 roku. Miasto pełne życia, kultury i nauki. To tutaj mieściła się jedna z najlepszych szkół medycznych w Polsce, która przyciągała najzdolniejszych lekarzy. Dr Wojciech Kowalski, 40-letni chirurg, był jednym z nich. Studiował w Wiedniu i Berlinie, pracował w najlepszych klinikach Europy, a potem wrócił do Polski, żeby otworzyć swoją prywatną klinikę przy ulicy Krakowskiej Przedmieście. Był genialnym chirurgiem, przeprowadzał operacje, które inni uznawali za niemożliwe. Ratował życie ludziom, których inni lekarze uznali za skazanych. Ludzie nazywali go cudotwórcą. Ale jego największym pragnieniem było uratować jedną konkretną osobę, swoją żonę, Annę. Anna Kowalska była o 15 lat młodsza od męża. Piękna, inteligentna, pełna życia. Poznali się, gdy była pielęgniarką w szpitalu, gdzie Wojciech pracował. Zakochali się, pobrali, byli szczęśliwi. Ale w 1931 roku Anna zachorowała na gruźlicę. W tamtych czasach to była prawie pewna wyrok śmierci. Doktor Kowalski próbował wszystkiego, najlepsi specjaliści, najnowsze leki, podróże do sanatoriów w górach. Nic nie pomogło. Anna umierała powoli, przez rok. A doktor Kowalski tracił rozum, obserwując, jak jego ukochana słabnie każdego dnia. Jestem lekarzem, mówił do siebie w nocy, gdy Anna spała obok, coraz słabsza. Powinienem móc ją uratować. Muszę móc ją uratować. Ale nawet geniusz nie mógł pokonać gruźlicy w 1932 roku. Anna zmarła rankiem 23 września o godzinie 6:15. Doktor Kowalski trzymał jej rękę, gdy wydała ostatni oddech. Nie opuszczaj mnie, błagał, choć wiedział, że już odeszła. Proszę, nie odchodź. Ale Anna była martwa. I wtedy doktor Kowalski podjął decyzję, która zmieniła wszystko. Jeśli nauka może uratować życie, może też je przywrócić. Wieczorem 23 września ksiądz Kowalczyk przyszedł do kliniki doktora Kowalskiego, żeby zorganizować pogrzeb. Znalazł lekarza w jego gabinecie, otoczonego książkami i notatkami. Doktorze, wyrazy współczucia. Anna była wspaniałą kobietą. Kiedy chciałby pan zorganizować pogrzeb?
Nie będzie pogrzebu, księże. Słucham. Anna nie potrzebuje pogrzebu. Nie jest naprawdę martwa. Jej serce przestało bić, ale to nie oznacza końca. To tylko przerwa. Ksiądz spojrzał na lekarza z niepokojem. Doktorze, rozumiem, że jest pan w szoku, ale... Nie jestem w szoku. Jestem racjonalny. Czytałem o eksperymentach w Niemczech i Rosji. Lekarze tam próbują przywracać funkcje życiowe po śmierci klinicznej. Stymulacja elektryczna serca, sztuczne oddychanie, transfuzję krwi. Jeśli działam szybko, zanim rozkład postąpi zbyt daleko. To jest bluźnierstwo. Bóg daje życie i Bóg je zabiera. A ja jestem lekarzem i dam mojej żonie drugą szansę. Ksiądz wyszedł zszokowany. Natychmiast poinformował władze miejskie. Ale zanim ktokolwiek mógł zareagować, doktor Kowalski zamknął się w klinice. Ciało Anny było w jego prywatnej sali operacyjnej. Doktor Kowalski pracował całą noc. Najpierw wypompował zalegającą krew i zastąpił ją świeżą krwią, którą pobrał od dawców, bez ich wiedzy zakradł się do szpitala i ukradł zapasy. Potem podłączył ciało do eksperymentalnego urządzenia, które sam skonstruował, elektrycznego stymulatora serca, inspirowanego pracami włoskiego naukowca Luigi Galvaniego. Przez całą noc przepuszczał prąd przez ciało Anny, próbując zmusić serce do ponownego bicia. O 3:00 nad ranem sąsiedzi usłyszeli coś dziwnego, głośny huk, jakby eksplozję, a potem krzyk. Nie krzyk doktora. To był krzyk kobiety. Żyje! Krzyczał doktor Kowalski triumfalnie. Anno, żyjesz! Ale krzyki kobiety nie brzmiały jak krzyki radości. Brzmiały jak krzyki bólu, przerażenia, agonii. Następnego dnia doktor Kowalski nie otworzył kliniki. Ani następnego. Przez 3 dni nikt go nie widział. Ale w nocy sąsiedzi słyszeli dziwne odgłosy dobiegające z kliniki. Kroki ciężkie, nierówne, jakby ktoś kulał. Sapanie. Czasami słowa niezrozumiałe, zniekształcone. I zawsze, co noc, krzyki doktora. Anno, proszę, próbuj mówić. Wiem, że mnie słyszysz. W końcu policja postanowiła działać. Czwartego dnia, 27 września, komisarz Nowak wraz z 3 policjantami wybił drzwi kliniki. To, co znaleźli w środku, sprawiło, że nawet zahartowani funkcjonariusze poblądli. Klinika wyglądała jak scena z koszmaru. Wszędzie były kable, butelki z chemikaliami, zakrwawione bandaże. Na ścianach notatki pisane gorączkowo, równania, schematy, rysunki ludzkiego ciała. A pośrodku, przywiązana do łóżka szpitalnego, leżała Anna Kowalska. Albo to, co kiedyś było Anną. Jej ciało było blade jak papier, pokryte siniakami w miejscach, gdzie doktor wstrzykiwał różne substancje. Oczy miała otwarte, ale puste, patrzyły w sufit bez mrugnięcia.
Usta poruszały się, ale nie wydawała żadnych zrozumiałych dźwięków. Była żywa, serce biło, płuca oddychały. Ale to nie była Anna, którą wszyscy znali. Doktor Kowalski stał obok, wyczerpany, z szalonymi oczami. Trzymał jej rękę. Widzicie? Ona żyje. Przywróciłem ją do życia. Doktorze Kowalski, powiedział ostrożny komisarz Nowak. Pana żona jest, ona nie jest świadoma. Jeszcze nie, ale to tylko kwestia czasu. Mózg był bez tlenu przez kilka minut po śmierci. Potrzebuje czasu na regenerację. Ale żyje. To jest największe osiągnięcie w historii medycyny. Jeden z policjantów podszedł bliżej do łóżka. Anna nagle odwróciła głowę w jego stronę. Jej usta otworzyły się szeroko i wydała dźwięk, nie krzyk, nie słowo, ale coś między jękiem a skowytem. Co pani zrobiło? Szepnął policjant, cofając się. Daję jej czas. Za kilka dni, może tygodni, jej mózg się zregeneruje. Będzie znowu sobą, kropka. A jeśli nie? Doktor Kowalski nie odpowiedział. Komisarz Nowak zadecydował, że trzeba wezwać lekarzy szpitala psychiatrycznego. Przybyli w ciągu godziny doktor Lewandowski, najlepszy neurolog w Lublinie, i doktor Wiśniewski, chirurg. Obaj zbadali Annę. Ich werdykt był jednoznaczny. Serce bije, płuca oddychają, ale to nie jest życie, mówił doktor Lewandowski. Mózg jest martwy. To, co pan widzi, to tylko odruch. Ciało funkcjonuje mechanicznie, ale nie ma tam świadomości. Pana żona nie żyje, doktorze Kowalski. To, co pan stworzył, to nie jest człowiek. Kłamie pan, krzyczał Kowalski. Ona żyje. Widzę to w jej oczach. W jej oczach nie ma nic. Przepraszam, ale musimy zakończyć ten eksperyment. Nie, nie pozwolę. Ona jest moją żoną. Doktor Kowalski rzucił się na doktora Lewandowskiego skalpelem. Policjanci musieli go obezwładnić. Krzyczał, płakał, błagał. Nie odbierajcie mi jej znowu. Proszę, już raz umarła, nie mogę tego znowu przeżyć. Anna, albo to, co z niej zostało, leżała nieruchomo na łóżku. Jej oczy wciąż patrzyły w sufit. Usta wciąż poruszały się bezgłośnie. Doktor Wiśniewski podjął okrutną, ale konieczną decyzję. Odłączył urządzenie podtrzymujące funkcje życiowe. Serce Anny przestało bić. Po raz drugi. I tym razem ostatni. Doktora Wojciecha Kowalskiego przewieziono do szpitala psychiatrycznego w Lublinie. Nigdy nie doszedł do siebie psychicznie. Spędził ostatnie lata życia w zakładzie, powtarzając w kółko. Ona żyła. Przywróciłem ją. Byłem blisko. Gdyby dali mi więcej czasu.
Zmarł w 1937 roku. Jego ostatnie słowa, według pielęgniarki, były: Anno, przepraszam, nie zdążyłem cię uratować. Oficjalnie, według raportu policyjnego i medycznego, eksperyment doktora Kowalskiego był całkowitą porażką. Nie przywrócił żony do życia, tylko ożywił jej ciało przez sztuczne środki, bez przywrócenia świadomości. Ale były dziwne szczegóły, o których władze wolały nie mówić głośno. Doktor Lewandowski, który badał Annę tego dnia, zanotował w swoim prywatnym dzienniku, znalezionym po jego śmierci w 1956 roku emotikon smutek. Gdy byłem sam z ciałem pani Kowalskiej, przed odłączeniem urządzeń, jej oczy poruszały się. Śledziły mnie, a gdy pochyliłem się bliżej, jej usta poruszały się, jakby próbowała coś powiedzieć. Przez chwilę, przez jedną przerażającą chwilę, wyglądało na to, że jest tam ktoś, że ona tam była, uwięziona w tym niedziałającym ciele. Pielęgniarka, która była obecna podczas odłączania urządzeń, opowiadała później rodzinie dziwną historię. Gdy serce przestało bić, pani Kowalska nagle otworzyła oczy szeroko. Spojrzała wprost na swojego męża, który był trzymany przez policjantów. I widziałam w tych oczach wdzięczność, jakby dziękowała mu za uwolnienie. Ale czy to była prawda, czy tylko imaginacja ludzi wstrząśniętych tym, co widzieli? Klinikę doktora Kowalskiego zamknięto. Budynek stał pusty przez lata. W czasie II wojny światowej został zniszczony przez bombardowania. Ale ludzie, którzy mieszkali w okolicy, opowiadali dziwną historię. Mówili, że czasami, w nocy, gdy wszystko jest cicho, słychać z ruin dźwięki, brzęczenie elektryczności, sapanie, a czasami krzyk kobiety. Krzyk, który nie brzmi jak krzyk żywej osoby. Brzmi jak coś, co jest pomiędzy życiem a śmiercią. Coś, co chce umrzeć, ale nie może. W archiwach medycznych Uniwersytetu Medycznego w Lublinie wciąż znajdują się notatki doktora Kowalskiego. Jego eksperymenty, obliczenia, schematy. Oficjalnie są zamknięte dla publiczności. Ale niektórzy studenci mówią, że czytali fragmenty i że niektóre z jego odkryć były zadziwiająco trafne, że jego metody reanimacji były o dekady przed swoim czasem. Gdyby miał lepszy sprzęt, więcej czasu, współczesną wiedzę, mówią studenci, może by się udało. Ale inni odpowiadają, niektóre granice nie powinny być przekraczane. Śmierć istnieje z powodu i próba jej pokonania może stworzyć coś gorszego niż sama śmierć.
Historia doktora Kowalskiego to opowieść o miłości, która przekroczyła granice rozumu. O naukowcu, który nie mógł zaakceptować śmierci ukochanej osoby. I o pytaniu, które wciąż pozostaje bez odpowiedzi, gdzie jest granica między życiem a śmiercią. Czy gdybyś mógł przywrócić ukochaną osobę do życia, czy byś to zrobił? Nawet jeśli nie byłoby pewności, że to będzie ta sama osoba. Napisz w komentarzu, co sądzisz o eksperymentach próbujących pokonać śmierć. Czy nauka powinna badać te granice? Czy niektóre rzeczy lepiej pozostawić naturze? Jeśli chcesz więcej mrocznych historii o naukowcach, którzy posunęli się za daleko, subskrybuj Cień Tajemnic, bo niektóre odkrycia mogą być zbyt niebezpieczne, żeby je czynić.